Gotowy, aby wprowadzić swoją kryptowalutę do codziennego życia? Dzięki karcie Tothemoon możesz łatwo wydawać swoje cyfrowe aktywa wszędzie, gdzie chcesz. Oto jak złożyć wniosek. Karta Tothemoon pozwala korzystać z kryptowalut przy codziennych transakcjach, zakupach online i wypłatach z bankomatów, zapewniając najwyższy poziom bezpieczeństwa i brak opłat za wydanie karty. Wykonaj te kroki, aby otrzymać swoją kartę. Zacznij od pobrania aplikacji Tothemoon ze sklepu App Store lub Google Play. Otwórz aplikację i zaloguj się na swoje konto Tothemoon. Jeśli jesteś nowy, stuknij Zarejestruj się, aby utworzyć konto. Upewnij się, że ukończyłeś zaawansowaną weryfikację, aby uzyskać dostęp do wszystkich funkcji. Stuknij karta na dole ekranu, aby rozpocząć składanie wniosku. Przeczytaj i zaakceptuj regulamin oraz politykę prywatności. Następnie stuknij Aplikuj. Skonfiguruj uwierzytelnianie dwuskładnikowe, aktywuj uwierzytelnianie biometryczne i utwórz kod PIN. Wypełnij ankietę dotyczącą Twojego konta. Po wykonaniu wszystkich kroków stuknij Wyślij, aby przesłać swój wniosek. Twój wniosek zostanie rozpatrzony. Czas przetwarzania może się różnić, ale będziemy Cię informować na bieżąco. Po zatwierdzeniu Twoja wirtualna karta będzie dostępna w aplikacji. Jeśli zamówiłeś kartę fizyczną, zostanie ona wysłana na Twój zarejestrowany adres. To wszystko. Twoja karta Tothemoon jest gotowa do użycia. Zacznij wydawać swoje krypto.